Witam troszeczkę późno, ale krótko mówiąc, czas gonił, a dzisiaj po prostu dzień wolny od pracy, <laughs> nazwijmy to w ten sposób. I droga chyba Tereso, pytasz się, spod jakiego znaku jesteś. Jesteś spod znaku Bliźniąt. Ostatnia dłada, czyli ostatnia dłada byka. Cóż ci mogę powiedzieć? Przede wszystkim to, ponieważ nie mam godziny, ani nie mam miejsca urodzenia, ale uważaj bardzo na zdrowie. Uważaj bardzo na górne drogi oddechowe. To jest najważniejsze. Oszczędzaj się. Bardzo się oszczędzaj. Podałaś rok i jesteś taką osobą, która więcej pomaga ludziom niż tobie. Nie jest to złe, ale pamiętaj o tym, że nie wszyscy są wdzięczni. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, że co ty z tego masz? Jeżeli masz, to się cieszę. A jeżeli nie masz, to już wiesz, dlaczego nie masz. Przykre, ale faktycznie prawdziwe. Słuchaj, w tej chwili stałaś się progresywną panną. I to jeszcze w dładzie koziorożca. Bardzo uważaj na swoje zdrowie. Wyjątkowo. To już wyjątkowo. Pilnuj kręgosłupa. Kręgosłup, jeżeli chcesz ustawić, proszę cię, idź do jakiegoś ortopedy, czy tam, gdzie są, i żeby ci zrobił wkładki do butów. Zobaczysz, jak się zaczniesz dobrze czuć. I teraz jest ta górna, już w tej chwili nie chcę powiedzieć, że nie osiągniesz nic więcej, to nie jest prawdą, ale osiągnęłaś już szczyt. I wszystko, co jest, zawdzięczasz kosmosowi czy Stwórcy. To już obojętnie, jak będziesz chciała to sobie wytłumaczyć, ale jedna rzecz jest najważniejsza, że funkcjonujesz, że jesteś. Sprawy karmiczne nie są tak istotne dla ciebie, a chylisz czoła, jak bardziej te sprawy, które są związane z byciem tutaj na ziemi. Nie rób błędów, nie rób żadnych dziwnych manipulacji, przede wszystkim tych finansowych. Staraj się żyć na zasadzie spokoju. I to jest najważniejsze. I kontroluj swoje zdrowie. Koniecznie. Suplementuj się.
Nie wiem, gdzie mieszkasz. Możesz zawsze zadzwonić i się podpytać. Może akurat będę miał jakieś możliwości ci pomóc. Znaczy nie ja, tylko osoby, które znam, ponieważ i tak, i tak nie mam dobrego kosmogramu, tylko mam na godzinę 12, mam tą datę, którą podałaś i cóż więcej ci mogę powiedzieć? Życzę ci przede wszystkim tego, co ty najbardziej chcesz uzyskać. Wiem, że od paru lat ci się zmieniło życie. Akurat nie sprawdziłem od kiedy, ale liczmy, że od 4 lat. I to życie nabrało innego koloru, innego fasonu. Nie bój się jego. Nareszcie jesteś sama. Nareszcie jesteś wolna. Nareszcie ty kierujesz sobą. To jest jedna z najważniejszych rzeczy. Ale możliwe, że też jesteś osobą, która to nie 4, przepraszam, troszeczkę więcej. Trzeba by dołożyć te 2 zera. Znaczy 20, około 20 lat. Tutaj się lekko pomyliłem. Ale nie dziw się, że takie życie jest. Jak się przyglądam jeszcze temu twojemu kosmogramowi, co tu ciekawego? Aj, najważniejsze, że jesteś. Jeżeli możesz, to uciekaj na Uniwersytet Trzeciego Wieku. To ci bardzo pomoże. Dlatego, że to, co ja... Często oglądasz tutaj programy, wiem o tym, ale najważniejszą rzeczą jest to, żeby zdać sobie sprawę z tego, że kiedy uruchamiamy naszą psychikę, ta psychika nie szuka jakby ujścia. Najłatwiej jest uciec w chorobę. I wtedy, kiedy coś robimy, zupełnie inaczej się czujemy. Trzymaj się. No i czuwaj nad sobą. Z Bogiem.